Ten tajemniczy chłopak już od najmłodszych lat miał wykazywać tajemnicze i wręcz niesamowite zdolności, które pozwalały mu nie tylko widzieć przyszłość, ale i uzdrawiać. A to dalej nie wszystko. Chłopak zyskał niezwykłą popularność w Rosji, gdzie zdobył przydomek rosyjski anioł. Wiaczesław Kraszennikow, zwany też jako Sławik, nie żył zbyt długo. Gdy odszedł, miał 11 lat, a stało się to w roku 1993. I choć żył bardzo krótko, to niewątpliwie zostanie zapamiętany na zawsze. Jego matka, będąc w ciąży, zaczęła słyszeć niezwykłą, przepiękną muzykę, której nie potrafiła opisać słowami. Już wtedy podejrzewała, że jest to jakaś oznaka, iż urodzi potomka niezwykłego, o niesamowitej przyszłości i przeznaczeniu. Ale to nie koniec nadprzyrodzonych zjawisk w życiu kobiety, bo gdy kobieta urodziła chłopca, został on zabrany w celu wykonania niezbędnych badań. Przez długi czas jednak nikt nie przynosił chłopca, co wywołało ogromne zaniepokojenie matki, która już kilka lat temu straciła potomka i obawiała się, że to samo zdarzy się i teraz. Nagle w pewnej chwili do sali kobiety weszła tajemnicza postać z zasłoniętą twarzą. Widoczne były tak naprawdę tylko oczy, które miały wydawać niezwykły blask. Miały lśnić niczym diamenty. Nigdy nie poznano tożsamości tej postaci, choć miała kobiecy i bardzo spokojny głos. W każdym razie ta postać trzymała w dłoniach syna kobiety i oddała go jej. Co więcej, powiedziała jej, iż jej syn urodził się z ogromem pieprzyków. Wiele osób nie dowierza w historię kobiety, choć faktem jest, że rzeczywiście miała przy sobie chłopca, choć nikt nie widział, żeby wychodziła z sali i zabrała chłopaka sama. Dość szybko matka chłopaka zauważyła, że urodziła potomka z niesamowitymi umiejętnościami. Bardzo szybko nauczył się mówić i gdy kogoś złapał za dłoń, był w stanie powiedzieć z ogromną dokładnością, co myśli. Miał podobno tak potężne zdolności telepatyczne, że był w stanie poznawać wszelkie tajemnice ludzi i nawet doradzać im, co powinni zrobić, by pozbyć się wszelkich problemów. Miał doradzać ludziom, jak rozwiązać problemy, pomimo tego, że miał kilka lat, a ludzie, którym doradzał, byli od niego o wiele starsi. Chłopak twierdzi, że wiele informacji otrzymuje z góry. Przekazuje mu je niezwykły głos z góry. Jest to głos kobiecy. Chłopak twierdził, że informacje ujawnia mu sam Bóg. Gdy chłopak poszedł do szkoły, o jego niezwykłych zdolnościach zaczęło być coraz głośniej. Będąc w szkole, czytał w myślach pozostałych uczniów, a nawet nauczycieli. Często kończył zdania za nauczycieli, wykazywał się wiedzą, którą nauczyciele poznali na uczelniach wyższych. Podawał wydarzenia z ich życia.
Potrafił w jakiś sposób przeniknąć do umysłów innych ludzi i poznać każdy, nawet najdrobniejszy sekret i doświadczenie. I choć chłopak dobrze radził sobie w szkole, to nie przepadał za tą instytucją i oświatą. Twierdził, że wiele z tego, co mówią nauczyciele, to zupełna nieprawda i ucząc się tego zamykamy się tak naprawdę na świat. Oczywiście choć sam miał całkiem dobre oceny, to zyskiwał je podobno tylko dla swojej mamy, która cieszyła się, gdy syn otrzymywał dobre stopnie. Pójście do szkoły przez chłopca wywołało jego ogromną popularność. Coraz więcej ludzi dowiadywało się o jego niezwykłych zdolnościach. Matka wspomina, jak ludzie przychodzili do ich domu, prosząc o radę, uzdrowienie czy odnalezienie bliskich. Chłopiec miał w swoim umyśle widzieć, gdzie znajduje się dany człowiek lub zwierzę. Wystarczyło, że o nim pomyślał, a w jego głowie niemal natychmiast pojawił się obraz. I to nie tylko obraz tego, co dana osoba robi aktualnie, ale też wizję przeszłości i przyszłości tej postaci. Warto też wspomnieć, że chłopak kategorycznie odmówił, by matka strzygła mu włosy. Chłopak tłumaczył, że chce mieć włosy jak sam Jezus. Z czasem rosyjski anioł zaczął pokazywać zupełnie nowe zdolności. Miał dar rozmawiania i to nie tylko z innymi ludźmi. Jak twierdził, potrafił mówić w takim języku jak Mesjasz. Dzięki temu językowi był w stanie komunikować się ze zwierzętami i roślinami. To dlatego chłopak bardzo szanował przyrodę. Starał się nawet jak najmniej chodzić po trawie, gdyż wiedział, co czuje trawa, gdy ktoś ją gniecie. Chłopak miał też niesamowity wpływ na ptaki, które często po prostu do niego przylatywały i siadały na nim, a on z nimi rozmawiał jak z ludźmi. Warto wspomnieć, że chłopak choć pomagał i uzdrawiał wiele osób, to nie brał za to żadnych pieniędzy. Chłopak przewidywał wiele rzeczy, jednak tą najbardziej niepokojącą wizją był obraz jego własnego końca. Pewnego lipcowego dnia chłopak nagle i bez żadnego powodu powiedział do matki: to stanie się w okolicach jesieni. Chyba około 20 września mój organizm będzie ulegał osłabieniu. Nagle poczuję się bardzo źle i dość szybko pożegnam się z tym światem. Jego wizja się spełniła, bo we wrześniu zasłabł, a w marcu chłopak stracił życie. I choć jego życie było krótkie, to pozostały po nim niezwykłe przepowiednie, między innymi ta, która być może opisuje wydarzenia z 11 września. Chłopak widział w ogniu dwa identyczne domy. Co więcej, w swojej wizji widział też, że chwilę po tym wydarzeniu w ogniu stanie też statua wolności. Chłopak w wizjach widział też pojawienie się antychrysta na ziemi. Będzie to człowiek, który zyska ogromną popularność i przychylność. Zyska sławę, prestiż i niezwykłą władzę. Prawie wszyscy pójdą za nim. Jednak wielu buddystów ma mieć wątpliwości i nie pójdą za bestią. Ci ludzie, którzy przyjmą znamię bestii, mają nie stać się już zwykłymi ludźmi, a ci, którzy odrzucą diabła, ukryją się na wsiach. Jego wizje dotyczyły też przyszłości Rosji, która ma robić coś, co wydaje się wręcz niemożliwe. W wizji chłopca pojawił się przywódca, który zarządził, by Rosja niszczyła samą siebie.
Będą odbierać życie Rosjanom i niszczyć rosyjskie budynki. Wszystko na zlecenie innych Rosjan. To z czasem doprowadzi do ogromnego konfliktu i podziałów w Rosji. Rosyjski prorok, mówiąc o antychryście, mówił, że rozpoznamy go po twarzy jakby w mące. Tak bardzo będzie biała. To będzie antychryst.
Hogwart to psychiatryk. Fani Harry'ego Pottera zauważyli coś strasznego. Link do filmu w opisie.
Chłopak widział w ogniu dwa identyczne domy. Co więcej, w swojej wizji widział też, że chwilę po tym wydarzeniu w ogniu stanie też Statua Wolności. Chłopak w wizjach widział też pojawienie się antychrysta na ziemi. Będzie to człowiek, który zyska ogromną popularność i przychylność. Zyska sławę, prestiż i niezwykłą władzę. Prawie wszyscy pójdą za nim. Jednak wielu buddystów ma mieć wątpliwości i nie pójdą za bestią. Ci ludzie, którzy przyjmą znamię bestii, mają nie stać się już zwykłymi ludźmi, a ci, którzy odrzucą diabła, ukryją się na wsiach. Jego wizje dotyczyły też przyszłości Rosji, która ma robić coś, co wydaje się wręcz niemożliwe. W wizji chłopca pojawił się przywódca, który zarządził, by Rosja niszczyła samą siebie. Będą odbierać życie Rosjanom i niszczyć rosyjskie budynki. Wszystko na zlecenie innych Rosjan. To z czasem doprowadzi do ogromnego konfliktu i podziałów w Rosji. Rosyjski prorok, mówiąc o antychryście, mówił, że rozpoznamy go po twarzy jakby w mące. Tak bardzo będzie biała. To będzie antychryst.
Hogwart to psychiatryk. Fani Harry'ego Pottera zauważyli coś strasznego. Link do filmu w opisie.